Dzień dobry wszystkim. Kolejny fajny samochód E trzydzieści dziewięć w mega fajnym stanie z przebiegiem sto trzy tysiące kilometrów. Yy, muszę wam powiedzieć, że to jest chyba jakiś taki czas na kupowanie takich samochodów, nie Kamil? Jakaś taka moda nastała.
No, no, ale takich samochodów bym powiedział, że konkretnie trzydzieści dziewięć, nie?
Co? Co o tym sądzisz? Tego typu do E trzydzieści dziewięć, dokładnie tak.
Zgadza się.
Zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda. Auto przyjechało między innymi na wymianę o. Na wymianę, yy, o, tutaj jest pęknięte, na wymianę tej osłony.
Aha.
Przyjechało na wymianę zbiorniczka i przewodów yy, yy, wspomagania, które idą do chłodnicy i do pompy. I tak naprawdę tyle. Resztę rzeczy właściciel zrobi sobie sam, a, a mianowicie są to tego typu jak o. Jak właśnie ta osłonka. Także słuchajcie, to zawsze to, co powtarzam, warto przy takim aucie zrobić sobie samemu parę rzeczy. Jest mega duża satysfakcja. Właśnie tak, taką galanterię, nie Kamil?
Mhm. Mi się wydaje, że nie było tego plastiku ostatnio. Czy był?
No bo nie, to tu nie było. O, zobaczcie, tu jest też brak plastiku, ale to właściciel takie rzeczy sobie sam porobi.
A. Dobra.
Yy, Kamil, może pokaż yy, dookoła samochód, jak wygląda. Poopowiadaj, a ja wezmę listę.
Mhm. No myślę, że nie mam co tu opowiadać, no. Widzicie sami. O, tu jakieś jest zadrapanie. Nie w skórze, tylko materiałowe siedzenia.
Pod sufitkę pokaż.
Do czyszczenia tylko.
Tu z takich dodatkowych rzeczy, które są nieoryginalne, to jest tak, kierownica. Tu oryginalnie nie była taka kierownica. I tu między innymi właściciel pojazdu chciał, żeby zakodować yy, tą kierownicę, Kamil, i zakodować światła dzienne.
Aha. Okej.
To tam yy, powinien sobie z tym poradzić.
No dobra, zobaczymy.
No, także, także to nie powinno. Zobaczcie, telefon w ogóle wszystko, no w takim stanie jest, że szok. Szczerze. Pokażę wam jeszcze bagażnik. Koła standardowe, takie jak powinny być. Mega komfortowy samochód dzięki temu jest. Zobaczcie sobie.
O, tak wygląda bagażniczek, jest nawigacja. W środku zobaczcie sobie koło zapasowe, taki sam styling jak auto stoi. Tu mamy, o, proszę bardzo, wzmacniacz. Tu mamy akumulator. O. I tak to wszystko wygląda. No dobra, Kamil, wjeżdżam i działasz.
Jest samochodzik na stanowisku. Chciałem wymienić osłonkę i tu już widać też muky. Ktoś tu był. Jakieś trytyteczki. Ale chyba chłodnica była wymieniana i komuś zabrakło spinek do tej osłony. Także od razu tutaj damy też spineczki oryginalne.
Tutaj podczas y, rozebrania do przewodów Kamil odkrył pewną rzecz.
Wyciek z podstawy filtra.
Wyciek z podstawy filtra.
Już ją zakładam, jest umyta. No tutaj ile mogłem, to też y, tam wydmuchałem. Tu jeszcze na łapie widzę, zostało, to, to zrobię. No to jest stara, no.
No co, no sztywna, o proszę, od, nawet o. No co, no guma, tak?
No to typowa jakby usterka, no powiedzmy. Typowy przypadek, o.
Tak jest.
Tutaj w tych silnikach.
Wyjechałem ze stanowiska, na którym Kamil e, ogarniał B M W E trzydzieści dziewięć. O, Kamil idzie ze sprzętem, bo klient zażyczył tutaj sobie światła dzienne i ewentualne uruchomienie kierownicy wielofunkcyjnej. Zobaczymy, czy, czy się uda w ogóle, <laughs> bo to różnie bywa.
Nie wiem, czy tu w przedlifcie nie będzie tak, że będą światła dzienne, a mijania będą z tymi kierunkowskazami razem się świeciły.
No to zobaczysz, tak jak u ciebie.
Tak.
No to wiesz, myślę, że to nie jest jakiś problem, nie?
Ale nie wiem, zobaczymy. Nie wiem.
Zobaczymy, tak jest. No to Kamil się podłącza i działa. Kamil mówi, że ogarnął coś tam. Proszę bardzo, co ci się, Kamil, udało zrobić, powiedz mi.
No to światła dzienne włączyłem i tyle. Multifunkcji, no nie wiem, nie znam się na tym, a internet to mógłbym cały dzień czytać, no. Także tak.
No dobrze, to multifunkcję uruchomimy, jak przyjedzie Artur do Warszawy. Nie, to wtedy się umówimy konkretnie. Pokaż, jak te światła, czy jest ten. Czyli włączamy zapłon. Światła dzienne są. Lecimy na przejażdżkę. No chcę ci, Kamil, powiedzieć, że szefowa pytała się, gdzie taki samochód można kupić.
Hm.
No gdzieś w Polsce, no. <laughs>
No gdzieś w Polsce, nie? W ładnym stanie, co ten to auto jest?
No, no.
Naprawdę w ładnym stanie. Oryginalna kierownica leży na półce u właściciela. Yy, są tu jakieś rzeczy delikatne do porobienia, ale tak jak mówiłem, yy, przy takich autach właściciel pojazdu jak coś zrobi, to ma satysfakcję, wie, że coś, że dołożył swoją, yy, swoją ręką jak, jakąś naprawę, nie?
Mm.
A tutaj tak. I ten, wiesz, wyświetlacze są w porządku. A dokładnie ma sto osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt kilometrów ten, ten pojazd. Eee, no to powiedz, co zrobiliśmy, ile to kosztowało, bo na pewno widzowie są ciekawi.
No co zrobiliśmy? Ta osłona wentylatora przy chłodnicy została wymieniona. Zostały wymieniony zbiorniczek y, y, płynu wspomagania razem z przewodami. I do tego trzeba jeszcze zamówić, trzeba było zamówić dwa takie o-ringi, które wchodzą, które się zakłada na przewody, które wchodzą do chłodnicy. Czyli to, a oprócz tego y, uszczelka podstawy filtra oleju.
No na to klient nie był umówiony, ale wyszło w trakcie naprawy, tak.
Tak, no ale ciekło, tak.
Tym bardziej, że tam przewody też szły od wspomagania i trudno było określić, czy, czy to tylko te przewody. W każdym razie ta uszczeleczka akurat podstawy filtra, no to jest na najtańszy element oprócz o-ringów w tej naprawie, bo kosztuje tam dwadzieścia złotych czy dwadzieścia pięć, no dokładnie.
Mhm. dwadzieścia pięć złotych tutaj. No.
No nowy A T F poszedł, tak oczywiście.
No tak, no oprócz tego tak, yy, płyn do wspomagania yy, i trochę na dolewkę też płynu chłodzącego, bo żeby wymienić yy, tą osłonę wentylatora, trzeba odpiąć yy, przewodzik odpowietrzenia zbiorniczka, w zbiorniczku wyrównawczym.
A,
Dlatego troszkę coś tam ubyło, ale dolałem, odpowietrzyłem układ i tyle. Całość wyszła tysiąc dwieście złotych.
no i tak.
Także tak.
E, no bo tutaj też klient dostał zniżkę za ro-, na robociznę, bo jest stałym klientem. E, szczerze, mm, właściciel pojazdu przyjeżdża do nas praktycznie gdzieś tak od prawie początku, czyli gdzieś od dwa tysiące ósmego, dwa tysiące dziewiątego roku. Trochę tych aut prze-, przemieniliśmy i miał różne. Miał, no E trzydzieści dziewięć to jest któreś z kolei, on tych E trzydzieści dziewięć to kilka ma.
Mhm.
Ale yy, miał chyba też, kurczę, E sześćdziesiąt jeden, jak, jak, jak dobrze pamiętam, no.
No nieważne. A, i ma E trzydzieści yy, Rayleigh, także tak.
No tak. Zgadza się. No i ma nie tylko B M-ki,
Tak, no nie tylko B M ki, ma też du- dużego Fiaciora na przykład.
który się pojawił u nas na jednym z odcinków A C S Dzień jak co dzień.
Tak jest, także yy, pozdrawiamy właściciela. A tak naprawdę to tata właściciela kupił ten samochód. To jest jego.
A, okej.
Bo mówi: Robert, weź mi coś znajdź, ja chcę E trzydzieści dziewięć.
Okay.
Określił jakiś tam budżet, a Robert mówi: nie, w tym budżecie nie kupimy nic godnego uwagi, nie? I zwiększył, <laughs> zwiększył ten y, budżet. Szczerze nie chcemy zdradzać, ile zapłacił za ten samochód, bo z tymi samochodami to jest różnie. W każdym razie Sebastian powiedział, że powiedział, że ten samochód pewnie z pięć dych kosztował. O, i niech tak zostanie.
He.
<laughs> Ale ty też tak powiedziałeś, nie?
Też tak myślałem. No.
No, no tak, tak oceniamy wartość tego samochodu, opowiem szczerze. Także tak to wygląda, te samochody tylko drożeją, no bo jest fajny przebieg, fajny stan, jest wszystko oryginalne, z tyłu w, narzędzia są wszystkie. Ma oryginalne koła, oryginalne, <clears throat> taką, takie samo koło jest na zapasie.
No.
No i muszę ci, Kamil, powiedzieć, że bardzo komfortowo się tym samochodem jedzie. I to nie jest komfortowo, że to jest łajba, tylko bardzo tak fajnie, no.
No podejrzewam, że jak y, większość zadbanych E trzydzieści dziewięć, no.
Tak jest.
<laughs>
No bo też są E trzydzieści dziewięć, które mają i po trzysta pięćdziesiąt tysięcy i też są w bardzo do, dobrej kondycji.
Nie, to ja mówię zadbane, a nie takie z niskim przebiegiem, bo to nie, nie, nie zawsze to idzie w parze.
Tak, no bo dokładnie, może tak jest, tak, tak to jest. No mam nadzieję, że widzowie lubią takie samochody. Tym bardziej, że tak naprawdę nasz warsztat A C S to jest Auto Classic Service.
Hm.
<laughs> W zasadzie, szczerze, fajnie się robi takie samochody.
Mm.
Nie, Kamil?
No tak, tylko tu <laughs> od razu powiem, że przecież jak warsztat się otwierał, no to E trzydzieści dziewięć nie było wcale taki klasik, tylko to było, no, czteroletnie, tak?
Nie, to były nowe samochody. Tak, ja zaczy-, zaczynałem naprawę aut od rekinów. Eee, tak naprawdę, nie?
Mhm.
Jak, jak, jak na przykład ktoś przyjechał E trzydzieści dziewięć, to był taki nowoczesny samochód. No ale wiesz, w, w dwa tysiące siódmym roku, ostatni chyba E trzydzieści dziewięć to z dwa tysiące trzeci rok, jak się nie mylę. Nie chcę teraz kłamać, na pewno widzowie mnie wyprostują i może więcej tam mają tych informacji, ale w dwa tysiące siódmym taki, wiesz, z dwa tysiące trzeciego roku, no to był czteroletni samochód.
Mhm. No tak.
W ogóle w tamtych czasach, jak ktoś miał cztero, pięcio, siedmioletni auto, to i tak był nowy samochód. W tej chwili inaczej się na to patrzy, prawda?
Mhm.
Kiedyś auta Na przykład jakiś tam model to do dziesięciu lat był robiony, a teraz co pięć lat zmiana. I już każdy chce tylko nowy, nie? To też świadczy o jakości po prostu wykonanych y, samochodów.
Mm.
W ogóle szóstka jest jednym z najdłużej pro, y, produkowanych samochodów w historii B M W, bo od siedemdziesiątego szóstego roku do dziewięćdziesiątego, nie, do osiemdziesiątego dziewiątego.
Mhm.
Czyli mamy trzynaście lat, tak?
A czy był y, wtedy, jak warsztat się otwierał, czy mówiło się na szóstkę y, klasyk? Czy jeszcze nie?
Youngtimer.
Youngtimer, tak?
Youngtimer, tak.
<laughs> Ale czasy, ja pitole.
Ale czasy, co?
Nie do pomyślenia dla mnie.
<laughs> Tak. A E dwadzieścia trzy to my normalnie jeździliśmy na co dzień przecież. To był normalnie samochód do jazdy.
No wiem, no wiem, no.
I jechało się na wakacje, jechało się gdzieś. No przecież pamiętasz, jak byłeś dzieckiem, nie?
No tak.
Później mieliśmy E trzydzieści cztery. No to też był, to już był nowoczesny samochód. Później E trzydzieści dziewięć i tak dalej, no. <laughs> Ha, kurde, ale czasy. Ojejku. <clears throat> Chcesz coś jeszcze powiedzieć o tym pięknym samochodzie?
Nie chyba, no.
Co tu więcej mówić? Słuchajcie, na naszym kanale tych samochodów jest od groma. Od groma tych samochodów przewija się yy, w odcinkach A C S Dzień jak co dzień. Serdecznie zapraszamy do oglądania tych odcinków w ogóle, bo tam naprawdę jest dużo fajnych smaczków.
No.
Kamil się rozkręca, opowiada różne śmieszne, yy, może nie historie, tylko jakieś takie ma pomysły na gadanie.
Pomysły. <laughs> No, mogę dopowiedzieć, że generalnie B M W E trzydzieści dziewięć to jest y, na tyle popularny jakby model B M W, że większość y, widzów, y, jeśli sama nie miała takiego samochodu, to na pewno ktoś albo w rodzinie miał, albo ktoś znajomy.
<laughs>
Jest to taki samochód, że u każdego jakieś tam y, wspomnienia y, przywraca, czy jakieś tam uczucia.
No tak, to tak kiedyś było ze trzydziestką, wiesz?
No także... Aha.
Każdy miał E trzydzieści. Ja też miałem E trzydzieści w kombi yy, z silnikiem yy, dwa osiem M pięćdziesiąt dwa.
Hm.
Ale to był szatan.
Hm.
Pamiętam, a ty nawet uczyłeś się tym autem jeździć. Przecież jak jechaliśmy na działkę, to na takich leśnych drogach cię wsadzałem w auto, nie?
No i no jeździłem parę razy. Tak, tak.
O kurde, teraz sobie przypomniałem.
Właśnie był ten, ta E trzydzieści i E trzydzieści dziewięć w automacie w T D S-ie.
Tak, tak.
Też. <laughs>
No i pamiętam, jak kiedyś T D S-em pojechaliśmy nawet na, na ten, na Tor Poznań.
Tak, tak.
I mówię, to masz kluczyki tam przyprowadź, nie? I pamiętam, jak lusterkiem zahaczyłeś o śmietnik.
No. Tak, pamiętam.
<laughs> Nie zmieścił się Kamil.
Ja w ogóle zestresowany byłem, bo wiesz, jakiegoś nie miałem doświadczenia, ty mnie tu puszczasz, gdzie jest jakiś ruch i tak dalej.
<laughs>
No i się nie zmieściłem, kurde, w przejeździe. <laughs>
Życie! No dobra, pokażemy wam troszeczkę auto z zewnątrz i w ruchu, także...
Słuchajcie, w ogóle to jest fajna taka wersja, bo tak, nie ma szyberdachu. W autach takich, można nazwać klas-, klasykach, jest to bardzo ważne, bo auto jest w lepszej kondycji blacharskiej, dlatego że tutaj odpływy po prostu idą i woda, śmieci, syf, bo wiadomo, to się wszystko zbiera. Jak odpływy są zapchane, gniją po prostu progi. W tej wersji w ogóle zobaczcie, co tu jest. Tutaj w ogóle są czujniki ciśnienia opon w kołach. To jest bardzo fajna sprawa. Są podgrzewane fotele. Tutaj, tutaj jest kaseta. Zobaczcie sobie. Tak to wygląda. Zamknie się. O! Coś nie działa. Dobra. Trudno, ręcznie. Co jest więcej? Zobaczcie, są cup holdery. Tak, dobrze mówię? Cup, cup holder.
Cup holder przez D.
One są takie bardzo delikatne. No, to są takie pierwsze, można powiedzieć, cup holdery, które były po prostu instalowane. Także są takie delikatne. Był taki okres, że w E trzydzieści dziewięć wymienialiśmy na potęgę te cup holdery. No zapalniczka oczywiście, widać, nigdy nie używana. Tu mamy popielniczkę, również nieużywana. No to ma, kurczę, powiem wam, bardzo dużą zaletę, jeżeli ktoś nie palił w aucie, nie? Eee, no i tyle, no co więcej. Eee, materiałowa tapicerka. Moim zdaniem, eee, zobaczcie, eee, jak, jaka ona jest jakościowo eee, po prostu. Teraz już się takich nie robi w nowych autach. Ma to nawet fajny urok, co Kamil? Jak się tobie to podoba właśnie taka tapicerka yy, nie skóra? <laughs>
Znaczy, no może nie ma wrażenia takiego, nie robi takiego wrażenia luksusu, ale no na pewno docenia się to, jak samochód gdzieś stoi na słońcu i się wsiada do auta, no to wtedy w krótkich spodenkach czy coś, no to
No nie tylko latem, bo zimą też skóra jest zimna, nie?
mm,
A tak jednak ten materiał inaczej się go odczuwa.
no.
Słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek się podobał, że chcecie więcej takich odcinków. Jeżeli chcecie, to bardzo chętnie będziemy robić. Zresztą jak nawet nie będziecie chcieli, to zrobimy. <laughs> Ostatnio był taki odcinek o siedemset trzydzieści pięć V osiem z Oławy.
Widziałem, że cieszył się fajną oglądalnością, fajnymi komentarzami. Mam nadzieję, że tutaj też będą fajne komentarze. Także zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału osoby, które nie zasubskrybowały jeszcze naszego kanału. Do lajków. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.